Widzieliśmy to w filmach. Drobna rysa w poszyciu statku kosmicznego lub oknie. Powietrze wyje, a pechowa osoba zostaje wyssana przez dziurę i wyrzucona w próżnię kosmosu. Jak mięsna papka. Jeśli to śluza powietrzna, zapomnij. Wszyscy w pobliżu zostają wyrzuceni w kosmos niczym korki od szampana. Ale czy naprawdę coś takiego by się wydarzyło? Omówmy fizykę tego motywu filmowego i sytuację, gdy faktycznie zdarzyło się to na Międzynarodowa Stacja Kosmiczna. Jestem Stu i witam w Debunked. Więc masz właśnie zwykły dzień w pracy, do wnętrza wpada główny bohater, ścigany przez anonimowych kosmicznych żołnierzy, strzelających z precyzją szturmowca bez głowy. Jeden z pocisków przebija poszycie statku. Co się wtedy dzieje? Wbrew temu, co widzisz w filmach science fiction, to nie ma wiele wspólnego z prawdziwą fizyką. Aby naprawdę zrozumieć dynamikę płynów w tej sytuacji, musimy wyjaśnić, jak działa dekompresja. Najpierw, co mamy na myśli, mówiąc o kabinie pod ciśnieniem. Tutaj na powierzchni Ziemi my ludzie i wszystkie inne organizmy lądowe jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że atmosfera naciska na nas dzięki sile grawitacji. Mówimy tutaj o rzeczywistej skumulowanej wadze cząsteczek powietrza od krawędzi atmosfery aż do powierzchni Ziemi. Ciężar to siła, a siła działająca na każdą jednostkę powierzchni to właśnie to, co nazywamy ciśnieniem. Dla wygody używamy jednostki ciśnienia zwanej atmosferą, gdzie ciśnienie na poziomie morza jest równe jednej atmosferze. Około sto czterdzieści siedem funtów na cal kwadratowy, czyli sto jeden tysięcy trzysta dwadzieścia pięć paskali. Nie, nie o tego gościa chodzi. Ważne jest, aby zauważyć, że chociaż ciężar powietrza działa w dół na danej wysokości, to ciśnienie działa we wszystkich kierunkach. W lewo, w prawo, w górę, w dół i tak dalej. Ponieważ nasze ciała ewoluowały, aby funkcjonować w takich warunkach, bardzo niskie lub bardzo wysokie ciśnienie, powiedzmy sobie szczerze, nie sprzyja przetrwaniu. Aby nasze płuca, oczy i woda w tkankach działały prawidłowo, możemy wtłoczyć powietrze do kabiny statku kosmicznego, aż ciśnienie wewnętrzne będzie wynosić mniej więcej jedną atmosferę. Robiąc to, mówimy, że kabina jest pod ciśnieniem, w przeciwieństwie do warunków na powierzchni Ziemi lub w kabinie pod ciśnieniem. Większość przestrzeni kosmicznej to próżnia, prawie całkowicie pozbawiona materii. A brak materii oznacza brak ciśnienia. Mamy więc do czynienia z sytuacją, w której kabina jest wypełniona powietrzem pod ciśnieniem około jednej atmosfery, a na zewnątrz mamy ogromną zimną przestrzeń kosmiczną, gdzie ciśnienie jest praktycznie równe zeru. Co się stanie, jeśli przebijemy poszycie? Czyli powstaje dziura w barierze oddzielającej warunki jednej atmosfery od warunków zerowej atmosfery.
A więc jeśli powstanie dziura w poszyciu wielkości człowieka, co się stanie, gdy warunki jednej atmosfery zetkną się z warunkami zerowej atmosfery? Różnica ciśnień między tymi dwoma przestrzeniami powoduje powstanie tego, co nazywamy siłą gradientu ciśnienia. I ta siła wypycha powietrze z obszaru wysokiego ciśnienia, czyli kabiny, w stronę obszaru niskiego ciśnienia, czyli przestrzeni kosmicznej. Gdybyśmy połączyli dwie kabiny, z których jedna miałaby nieco wyższe ciśnienie niż druga, przepływ trwałby, aż ciśnienie powietrza w obu kabinach się wyrówna. W naszym scenariuszu jednak ciśnienie nie może się wyrównać. Nagły wypływ powietrza z naszej skromnej kabiny nie spowoduje przecież sprężenia próżni kosmicznej. Co więc się wtedy stanie? Powietrze będzie uciekać, dopóki ktoś nie zatka dziury, albo w kabinie nie zabraknie powietrza. Jak szybka i gwałtowna jest taka dekompresja? Wyobraźmy sobie, że jesteśmy w przeciętnej kabinie, na przykład przedziale na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej i mamy małą dziurę. Czy zostałbyś przez nią wyssany? Nie. I miałbyś całkiem sporo czasu, żeby coś z tym zrobić. W rzeczywistości prawdziwy przykład takiego scenariusza miał miejsce na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. W dwa tysiące osiemnastym roku zauważono, że Międzynarodowa Stacja Kosmiczna traci ciśnienie. Wyciek został zlokalizowany w zadokowanym statku Sojuz, Międzynarodowa Stacja dziewięć, gdzie odkryto otwór o średnicy dwa milimetry, czyli około zero przecinek zero osiem cala, mniej więcej szerokości zapałki. Jak astronauci sobie z tym poradzili? Czy ktoś został dramatycznie lub nawet zauważalnie wciągnięty w stronę otworu? Nie. Aby tymczasowo zatrzymać wyciek, astronauta Aleksander Gerst podobno po prostu zatkał dziurę palcem, dopóki nie mogli jej tymczasowo załatać taśmą i gazą. Ten komentarz z naziemnej kontroli National Aeronautics and Space Administration został zarejestrowany na transmisji na żywo z Międzynarodowa Stacja Kosmiczna.
W tej chwili Alex ma palec na tej dziurze i nie sądzę, żeby to było najlepsze rozwiązanie.
Czy narażał się na niebezpieczeństwo? Czy jego palec mógł zostać wciągnięty przez tę dziurę, gdy ciśnienie nadal próbowało się wyrównać? Możemy obliczyć siłę działającą na otwór, odejmując ciśnienie na zewnątrz od ciśnienia wewnątrz, a następnie mnożąc tę różnicę przez pole przekroju otworu. To dałoby różnicę ciśnień około zero przecinek trzydzieści dwa newtona, co przekłada się na siłę mniej więcej równą ciężarowi na ziemi trzech czwartych piłki golfowej. To raczej nie urwie ci ręki. Według danych obliczonych przez Agencję Informacyjną Lotów Kosmicznych National Aeronautics and Space Administration,
Przy tym tempie wycieku powietrza wystarczyłoby im na osiemnaście dni.
co może brzmieć dość dramatycznie, ale była to raczej liczba mająca pokazać, jak niewielki był ten wyciek. Więc jeśli znajdziesz małą dziurę w swoim statku kosmicznym, dobrą zasadą jest użyć kciuka.
Ale co jeśli dziura nie jest wielkości kciuka? A co jeśli wypadną całe drzwi? To prowadzi nas do ulubionej hollywoodzkiej metody wyrzucania niepożądanych osób w kosmos. Wyrzutu przez śluzę powietrzną. W tym scenariuszu zazwyczaj nasz bohater w jakiś sposób przechytrza lub pokonuje swojego przeciwnika. Przeciwnik zostaje wepchnięty do śluzy i natychmiast wyrzucony w kosmos przez bohatera, otwierając zewnętrzne drzwi. Alternatywnie mogło dojść do powstania dziury w poszyciu wielkości człowieka, co naraziło ciśnieniową kabinę na próżnię kosmosu. W obu przypadkach pomieszczenie jest zazwyczaj małe lub średnie, a otwór jest znacznie większy niż nasza poprzednia dziura wielkości palca. Czy ten stosunek mógłby sprawić, że ktoś zostałby wyrzucony w przestrzeń szybciej niż natłuszczona świnia rozdymka? Komora o wymiarach około trzydziestu metrów sześciennych z drzwiami o powierzchni jednego metra kwadratowego przy ciśnieniu około jednej atmosfery straciłaby dziewięćdziesiąt procent ciśnienia w ułamku sekundy. Ciągłe, ekstremalne zasysanie, które widzisz w filmach science fiction, to po prostu fikcja, a siła ssąca z punktu widzenia fizyki jest w pewnym sensie mitem. Kiedy śluza powietrzna zostaje otwarta, całe powietrze między tobą a wewnętrznymi drzwiami pędzi w stronę otwartego włazu. Z obszaru wysokiego ciśnienia do obszaru niskiego ciśnienia, jak opisaliśmy wcześniej, powstała siła, która przesuwa cię w stronę śluzy. To nie jest ciągłe zasysanie przez próżnię kosmiczną. To zwykły aerodynamiczny opór. Cząsteczki powietrza zderzają się z twoim ciałem dokładnie tak, jakbyś doświadczał tego w wietrzny dzień. Siła oporu jest opisana tym równaniem. Nie wchodząc zbyt głęboko w matematykę, to pokazuje, że wielkość siły zależy od prędkości przepływu powietrza. Naukowcy z Uniwersytetu w Leicester, badający przestrzeń kosmiczną, obliczyli, że w scenariuszu śluzy powietrznej z filmów w pewnym momencie zachodzą konkretne zjawiska. Możesz mieć do czynienia z siłą rzędu kilkuset newtonów, jak podsumowano w badaniu.
Osoba zapewne zostałaby powalona. Po wylądowaniu ich przekrój poprzeczny zmniejszy się do około jednej szóstej pierwotnej wartości, a współczynnik oporu także spadnie. Siła spadłaby do jednej dziesiątej i osoba nie zostałaby wciągnięta w kosmos.
Ważna uwaga na marginesie, oni badali ten sam motyw co my, jak w większości filmów science fiction, zakładają istnienie sztucznej grawitacji. Sama idea zostania powalonym na Ziemię zależy od tego. W bardziej realistycznych warunkach zerowej grawitacji siła byłaby taka sama, ale zostałbyś popchnięty bezpośrednio w stronę otworu zamiast się przewrócić. A jeśli byłbyś przy otworze? Przepływ powietrza tutaj jest znacznie szybszy. Nie może być szybszy niż prędkość dźwięku przy temperaturze w kabinie, ale wciąż potencjalnie mamy do czynienia z wystarczająco dużą prędkością, by wygenerować siłę oporu rzędu kilku tysięcy newtonów. W takim scenariuszu uderzyłaby cię siła porównywalna do kilku dorosłych osób na powierzchni Ziemi. Chociaż to uderzenie trwałoby tylko ułamek sekundy, gdy ciśnienie się załamuje, prawdopodobnie byłoby zbyt silne, by je wytrzymać. Nawet trzymając się solidnego uchwytu, przypięcie liną zapewnia bezpieczeństwo. To nie jest aż tak dramatyczne i długotrwałe megassanie jak w filmach. Więc jeśli śluza powietrzna nie podoła zadaniu, to co powiesz na dużą ładownię z ogromnymi, potężnymi hydraulicznymi drzwiami?
Kliencie, zobacz to, Meg jest w ładowni, chcę ją postraszyć.
Ten stosunek zapewni nam spektakularny wybuch, którego szukamy. Większa objętość, większy problem, prawda? Początkowy napór byłby gwałtowny, ale ogólnie historia nie różni się od naszego scenariusza ze śluzą powietrzną. Po otwarciu przestrzeni pod ciśnieniem na próżnię powietrze gwałtownie ucieka. Tuż przy krawędzi drzwi przepływ jest najszybszy, osiągając nawet prędkość dźwięku. Ponieważ mamy więcej powietrza i większe drzwi, mamy większy przepływ masy, większy napływ cząsteczek powietrza, uderzając we wszystko, co znajduje się na linii otwarcia. Jednak podmuch trwałby tylko przez krótką chwilę. Znowu, jeśli jesteś tuż przy krawędzi, zostaniesz wypchnięty na zewnątrz. Jeśli jesteś w połowie ładowni, również możesz zostać wypchnięty. Naukowcy z Leicester analizowali też scenariusz z dużymi drzwiami.
Jeśli rozmiar drzwi zostałby zwiększony czterokrotnie, tak że otwór miałby dwa na cztery metry, siła wzrosłaby szesnastokrotnie. Powoduje to siłę około pięćset newtonów, gdy osoba leży płasko na ziemi. Oznacza to, że zostaną wyciągnięci, jeśli współczynnik tarcia z podłożem będzie mniejszy niż OK zero przecinek siedem, co jest rozsądne.
Jednak tutaj w ładowni prawdziwym zagrożeniem mogą być odłamki. Skrzynia, klucz czy luźny panel uderzyłyby mocniej niż powietrze. Jeśli przeżyjesz uderzenie, twój skafander raczej nie, a jeśli twój skafander zostanie uszkodzony w rozhermetyzowanej ładowni, to koniec gry. Jeśli podobały Ci się te treści, sprawdź jeden z naszych innych filmów, które właśnie wyświetlają się na ekranie.